Siemano, z tej strony Kajtek Ble, a w dzisiejszym odcinku odchodzę z YouTube'a. A tak dokładniej to nie odchodzę z YouTube'a, tylko po prostu zmieniam kanał. Zmienię kanał z Kajtek Blea na Kajtek Bliss, ponieważ moja nazwa nie jest najwybitniejsza. To po pierwsze. Co prawda Kajtek Bliss też nie jest jakoś super nazwą, no ale chyba lepsze niż Kajtek Ble, to była taka bardziej memiczna nazwa. Chociaż może do nazwy Kajtek Ble, nie wiem, powrócę, a tutaj na tym kanale nazwię tak jakby Kajtek Blea i nawias, otwórz nawias, stary kanał, zamknij nawias. Może tak zrobię, no ale dlaczego odchodzę? To jest największe pytanie. Otóż dlatego, że ja wam tutaj teraz pokażę, tylko zbiorę lód. Co prawda mógłbym nagrywać osobno dźwięk, dobra. Otóż dlatego, że popatrzcie na mój kanał. 56 subów, a kanał został założony w 2014. Co prawda nie nagrywałem na nim od początku, no bo raczej nie zacząłem nagrywać na YouTube, gdy miałem 5 lat. No ale nagrywam od ilu? No trochę to ja nagrywam. Trochę lat, co prawda nie od co prawda nie jak miałem 5 lat to zacząłem, to bez przesady. No ale bardzo długo nagrywam, no i ile subów, no. Nie udało mi się po prostu na tym kanale. Co prawda pomimo tego, że mam mało tych subów, no to każdy, kto subuje, jest totalnym kozakiem. To na pewno. Tutaj jeszcze jakiegoś typa mam. A! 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 No to chyba ginę. O, jednak nie. Nie tak łatwo ze mną. Jednak tak. Dobra, rozpocząłem kolejną gierkę. No i to jak widzicie, już tutaj zmienię z udostępnienia ekranu na ten. Na farta. Strasznie słabo ten kanał idzie. I następny kanał mam zamiar wypromować moim TikTokiem, na którym mam około 800 obserwujących, ale to i tak bardzo dużo nie da. Musiałbym raczej zdobyć większą publikę na TikToku, żeby coś tam lepiej wypromować. A wiecie.
W sensie nie wiem, czy wiecie. Bo ja założyłem TikToka rok temu i przez prawie rok nic nie nagrywałem. Na TikToka, no, nagrałem 9 TikToków i potem przerwę. Teraz zrobiłem kilka TikToków z tymi. Z Czopkiem, z Królem Świń, z Dinozaurem, z kaktusem, z baranem i generalnie takie rzeczy. I one teraz robią po 129 wyświetleń średnio, czy tam od 100 do 200. Tak średnio, no to chyba z Królem Świń ma około nawet 200, co jest bardzo dużo, ale musiałyby robić więcej, żebym mógł jakoś wypromować, prawda, ten mój kanał nowy. No tak to ja wypromuję sobie 30 subów i nawet nie wiem, czy tyle wypromuję. Więc chyba też zrobię nowe konto na TikToku, ponieważ nowe konta są lepiej promowane przez algorytm. O czym sam się przekonałem, bo mój drugi TikTok zrobił 17 tysięcy wyświetleń, a teraz spadły wyświetlenia tych TikToków. Co prawda dalej są gigantyczne. To nie tak, że ja narzekam, że to jest mało, a to jest dużo, ale jakby chciał wypromować jakoś mój kanał, to by się przydało więcej. To takimi to wypromuję 30 subów i tyle. Co prawda teoretycznie, co to mi się stało? Mam kontakty u PH Fifiego, to jest mój kuzyn. Więc tam mógłbym liczyć na jakieś promo, ale nie, że takie promo, promo, tylko jakieś filmy razem nagrać czy coś. Ale już wolę tak nie liczyć po prostu na te suby, tylko robić normalnie, pod content, dobry content wolę tam robić. Na początku nagram kilka odcinków Fortnite'a raczej, potem pojawi się tam Ice Scream, znaczy nie Ice Scream, tylko Ice Scream, czyli taka gierka horrorowa. Przyniosę tamtą serię z tamtego, znaczy z tego kanału na tamten kanał. Zastanawiam się, czy tutaj dać te filmy z Ice Scream zostawić je na publiczny, dać na prywatne, czy coś z nimi zrobić. No bo nie wiem na razie. A ta pajęczyna się rozpadła.
Jeszcze plecak jest. Wypadł. No więc co stać na tym kanale? Nie wiem. Raczej usuwać nie będę, no bo bez sensu usuwać cokolwiek z kanału. Usunąłem moje pierwsze filmy. Znaczy takie trzy pierwsze, one były naprawdę słabe i to nagrałem, po prostu nagrałem coś tam, jakieś byle rzeczy i tyle. Więc nowy kanał będzie i tyle. Będzie nowy kanał. No dobra, to tyle co miało być. Teraz wygram gierkę w Fortnite, mam nadzieję. Chociaż pewnie mi się nie uda. No dobra. Pewnie też widzicie, że zmieniłem awatar i banner na czarno-białe, bo to koniec tego kanału. Znaczy dalej będą tutaj filmy, ale to już jedyne filmy, jakie tutaj będą, no to że nowe sezony już są i przeglądy karnetów. No to tylko to. Niczego zbytnio więcej nie będzie. No więc no, dobra. Ja w tym czasie się skupię może na wygraniu tej gierki. Ostatni raz na tym kanale, bo wątpię, chociaż może wygram jakąś pierwszą gierkę jeszcze na tym sezonie nowym. Ale postaram się ostatni raz wygrać. Więc jak wydaje się, to nie będę nic ważnego mówić, tylko po prostu będę wygrywać gierkę. Będzie przykład, jakie ten moment odcinka, co się zaczyna teraz, to będzie przykład, w jakim formacie będą trzy pierwsze filmy, czy tam cztery, czy tam dwa, nie wiem. Po prostu chcę zacząć z Fortnite'em, z serią Fortnite. Dobra, o! Mam niebieską pompę. I idę szukać przeciwników. Może bałwanem pójdę. Bo ludzie się w sumie teraz nabierają na bałwany, no bo kto w sumie stosuje bałwany w 2021? Kto używa bałwanów w ogóle? Kto w ogóle używał bałwanów? No. Nikt prawie. Może kiedyś tam dawniej pradawni OG gracze wykorzystywali bałwany. Ale wtedy i tak ludzie się chyba mniej nabierali niż teraz.
Dobra, jak tym bałwanem się ciężko wszystko robi. Skakanie też jest trudne, dobra. No nie, no wyleciałem z bałwana. Ktoś tam się bije. Podlecę na takiego Spidermana bardziej. Dobra, chyba sobie odpuszczę tego bałwana. O! Są ślady po fajcie. Dobra, tam jest typ, który muszę jakoś podjechać. Aha, ale że nic nie oberwałem. Ja już miałem mówić, że ja słaby w tą gierkę jestem, więc przegram, a nic nie oberwałem. O, jeszcze miał karabin MK7, ile użyć? To jest samo co ja z tego Spidermana. Dobra. Chociaż ja bardziej oszczędnie tego Spidermana używam. Chociaż tak naprawdę niepotrzebnie w większości przypadków. O, prezent leży sobie. Ktoś tutaj otwierał ewidentnie jakąś skrzynkę. To wypadło, to wypadło. Snajperka. A tymi fontannami to chyba się już od razu uleczę. Jakbym w sumie się trochę też podleczyć moja większość białką. Żebym miał teraz więcej HP, ale trudno. Aha, mogę sobie je zostawić na później. To splaszę. Dobra, i tak mam 4. Chociaż miałbym fulla, ale mam 4. O, może 6. Czy nie 2? A, dwa żłopy wypadły. No to nie ma. Słyszę skrzynkę. Dobra. Chyba wezmę tą pompę, ona chyba lepsza jest. Chyba lepsza jakaś. Jakoś tak lepiej strzela. Chociaż podczas tamtego fighta mi się bardziej przydała ta szybsza pompa.
Dobra, ja idę chyba typów szukać. Tutaj chyba pójdę szukać kogoś. Może tam ktoś będzie. Ja to się w ogóle nie wiem, co to jest. A jakiś taki minimas chyba. O, słyszę. Słyszę typów. O, teraz to widzę też typów. Czy jednego po prostu chyba. Ja pierdzielę. Uciekam. Kamień rozwalę. Gdzie tam ktoś? Ale chyba znerfili tego mityka Spidermana. Tutaj mnie jakiś dzik ściga. Ja pierdzielę. Dzik. Wycelowałem w niego i od razu. Już tak idzie sobie bokiem. <laughs> Idzie sobie bokiem i tak patrzy ukosem. O kurde, ty. Co jest? Rozwalili ten. Jak to się nazywa? To nie jest ta ciężarówka, tylko... Co to wypadło z tego kruka? Co to wypadło? Dobra, wezmę już tego taka chyba. Tak, taki mocny jest. Ale że rozwalili to. Dlaczego to się tak szybko rozwala? Słyszę typów. O! Żyje czy nie?
Dobra, przeżyłem fajta. Szybko sobie napiję się potek. Dobra, uleczyłem się. Bardziej mi się chyba opłaca wziąć 6 minisów. Tym bardziej, że mam 4 splasze. W sensie bardziej mi się pili wziąć 6 minisów niż potkę dużą. Nie, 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 to już ginę. Ja uciekam, ja uciekam. Sayonara. Sayonara, ja uciekam. Ale że jest? O, ktoś tutaj jest. A nie, to pani misia tutaj jest. I dostałem 100 cegły, pomimo tego, że miałem już fulla cegły. Dobra, strefa niestety jest tam. Dobra. Będę się pocić teraz, żeby zrobić mina. Muszę się pocić 3 fragi. Dobra, sytuacja nieciekawa. Mogę zginąć tym razem. Może uda mi się fraga kolejnego zrobić. 7 osób. Zostało tylko powiedzieć. O, zlikwidowałem. To w ogóle żółty pasek. No to od jak dawno.
Ale że ja z takiej odległości trafiłem? Zaraz mnie zreportują. Pewnie za banowanie. Znaczy nie za banowanie, tylko za cheatowanie. Co, ja tak szybko umiem edytować? Dobra, nie tak szybko. Ale myślałem, że wolniej umiem edytować. Dlatego to ja się nie spodziewałem. Dobra, biją się tam. Spróbuję nie stracić tego fraga. O, chyba stracę tego fraga. Jeszcze Sloan to jest. Dobra, pokonałem. Może się uda. Może się uda wygrać. Dobra, wezmę jednak tą pompę, bo ona jest chyba mniej ryzykowna. Tak samo jak MK7. To wiadomo, że mniej ryzykowne, chociaż często to jest słabsze. Są te szybkie przedmioty, z wyjątkiem MK7, bo MK7 to jest naprawdę zbyt OP przedmiot. Chociaż w sumie nie jest dobrze zrównoważony. W miarę. Aktualnie, bo jak go znerfili, to jest dobrze zrównoważony. Trzeba też nim dobrze grać. Znaczy umieć dobrze grać. Żeby...
Gdzie mi to ucieka ktoś? Dobra, może wygram, może wygram. Teraz jest... Nawet jak nie wygram, to trzecie wysokie miejsce. Dobra, nieciekawa sytuacja, nieciekawa sytuacja. O, dobra. Nie, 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 nie. Dobra, to najgorszy chyba moment. Nie no, na pocenie jak na jakimś turnieju. Chyba grać teraz czysto IQ. Ale nie przegrać. To jest moment, gdzie jest, top 3 to jest najgorszy moment chyba. Jest, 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 nie żyje. Miał koronę, nie miał. Dobra. Jak wygram, to bez korony, ale zawsze.
Dobra, nieważne, czy wygram z koroną, czy bez, ważne, że mogę jakoś wygrać. Nawet jak przegram, to i tak fajnie. Chyba ten scenariusz, że przegram, chyba właśnie się sprawdzi. Chyba, że jakoś mądrze strzelam, to w sumie nie. Nie, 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 nie! Dobra, ginę chyba. Drugie miejsce! Take the L! Take the L! Oryginalne jeszcze? Dobra, to ja się nie dziwię. Dobra, ja się nie dziwię, żebyś wygrał, jakbyś ma take the L. Dobra, jestem znowu na wygrał. Spoko myśl. Dobra, więc to było na tyle z tego kanału. W sensie, kolejny filmik będzie dopiero 20 marca. Ja się z wami żegnam. Pa.